W Księdze Izajasza jest taki piękny fragment. W nawróceniu i spokoju leży wasze ocalenie, w ciszy i ufności jest wasza siła. I wydaje mi się, że to piękna wskazówka na ten czas. Każde dramatyczne wydarzenie w historii Izraela to był moment, w którym Pan Bóg zapraszał człowieka do jeszcze głębszego zjednoczenia się ze sobą. Używał go jako takiego wytrycha, żeby na nowo wejść i jakby zagarnąć serce człowieka dla siebie. I może właśnie po to teraz tutaj jesteśmy w tym momencie. Może to jest ten czas, żeby na nowo zatęsknić, żeby jeszcze raz otworzyć serce, żeby jeszcze raz wejść w prawdziwą relację z żywym Bogiem obecnym w naszym sercu. Chrystus jest Emanuelem, księciem pokoju. Tylko On może dać nam ten prawdziwy pokój serca, ten głęboki, taki, jakiego nie może nam odebrać świat, taki, który będzie z nami nawet w największej burzy. I być może siedzimy zamknięci, być może jesteśmy pełni lęku i strachu, ale On przychodzi, może wejść i z naszego zamkniętego pomieszczenia zrobić wieczernik, miejsce, gdzie wylewać się będzie Jego łaska. I nawet jeśli siedzimy zamknięci, nawet jeśli się boimy, to mimo tych drzwi zamkniętych On może wejść i powiedzieć: pokój wam, nie bójcie się.